O. Pezeturyki. <laughs> Cześć, siemano.
Cześć.
Kolejna przygoda na Dolnym Śląsku. Dzisiaj się wybieramy w Rudawy Janowickie na najwyższy szczyt Skalnik, a swoją podróż zaczynamy z parkingu miejscowości Czarnów.
Parking mały, ale udało się.
Bardzo ciasno, ale udało się wjechać.
Szlak liczy 2 km 300 metrów i przewidywany czas to godzina od parkingu. Po drodze będziemy mijać jedno wzniesienie, Mała Ostra.
Gdzie jest bardzo fajna platforma.
Tak, na zdjęciach widzieliśmy, że platforma jest widokowa. Zobaczymy.
Zapraszamy do oglądania. 20 minut drogi. Tu mamy zielony szlak, żółty i czerwony. Niebieski jeszcze rowerowy. Troszkę jednak wyszliśmy nie tak co trzeba, ale na mapach wychodzi, że tędy też dojdziemy. Szlakiem, jak to? Po grzbietach?
Tak. Grzbietowa droga.
Skręcamy tutaj. Wszystkie trzy strzałki skręcają tu. Ale jakie głazy! Takie skały natrafiliśmy po drodze, bardzo piękne. Dobrze było się pomylić, bo wchodzimy tym szlakiem i natrafiliśmy na te piękne skały.
Nie pomylić, tylko zagapić.
No, zdarza się. Ale tu dalej też są takie skały, o proszę. I w tamtą stronę są piękne te skały. O, tu jeszcze te skałki się ciągną.
Czyli wiadomo, dlaczego tędy jest utworzony żółty i czerwony szlak, żeby przejść koło takich pięknych skałek. No. A my idziemy dalej. Mała Ostra tutaj, w tą stronę. A w tą stronę jest skalnik 0,6. Czyli się kawałek wrócimy. Tam to zejście jakieś 200 metrów. W tą stronę idziemy na Małą Ostrą, gdzie jest podobnież bardzo piękny taras widokowy. A mamy jeszcze pogodę i idziemy to zwiedzić. A to mamy kolejne skały. <laughs> Jakie to <laughs> niesamowity twór, że to natura potrafi coś takiego pięknego stworzyć. I ślepaki atakują. Próbujesz wejść? Cudo. Coś pięknego. Niesamowicie, co? Ha, to jest jeszcze ładniej.
Nasypało mi się tylko lekko.
Śnieżka.
A tu co mamy? Taki zawiedzi. A co to tam było?
Skalnik 945 metrów. Po godzinie 25 minutach przez Małą Ostrą udało się dojść na najwyższy szczyt gór Rudaw Janowickich, czyli skalnik 945 metrów i 21 korona zaliczona na podróżach.
Na podróżach.
Tu musiało coś kiedyś być, bo są 4 słupy i pewnie jakaś wieża widokowa albo nadajnik. Może tu coś, skalnik. O!
Pieczątka.
Jest piecząteczka. Piecząteczka. Zobaczymy jaka ładna.
Nie ma.
Jest. Uwiązana, żeby nie wywiozły. Taka ptaszek. Chcesz na rękę?
Nie.
<laughs> Pieczątka jest. To co chcesz?
Jesteśmy na szczycie skalnika. Najwyższego punktu.
Co tu masz? Coś tu chyba Mariola ładnego zobaczyła, bo jak tak stanęła. No popatrzmy. No rzeczywiście. Nagrywam. Małe co nieco. Przerwa na reklamę. Mniam, mniam.
No my tędyśmy nie szli.
Jak nie? Woda grzmoty Mickiewicza.
Wersja mini. Karkonoska.
Prawdziwe lato nam się zaczęło. Słońce ciepło.
No 1 lipiec w końcu dzisiaj mamy.
Ale rano było 17 stopni.
I mamy co mamy? Mamy parking.
Trochę ubyło.
Samochodów na parkingu mniej. Dochodzimy. Zajęło nam to 2,20, dystans 6 km 800 metrów. Dobrze, że troszkę żeśmy się pobłądzili, bo jest wyręb drzewa do końca lipca i jest zamknięty szlak. Akurat tak się udało, że poszliśmy okrężną drogą i z powrotem też troszkę nadrobiliśmy i nie trzeba było się tam w ten wyręb pchać. Czyli 21 korona zaliczona, Rudawy Janowickie i skalnik zaliczone. Dziękujemy i do zobaczenia na kolejnej podróży.
Cześć.